Cześć widzowie, nie wiem, co to ma w ogóle znaczyć, ponieważ gramy sobie, jak widzicie, w podróbkę Minecrafta. Nazywa się ona Crafting and Building, jak sami widzicie i tak. Co to jest? A pamiętam, że kiedyś to grałem, ale zróbmy sobie nowy. To w ogóle też wygląda jak ten. Jak Minecraft i zobaczmy sobie mm, świat Rowin. O, nazwiemy go Rowin. Po... Kurczę, miałem dać na normalny, no ale to damy na normalny, bo na łatwym to chyba się moby nie respią. Znaczy, no może się respić. Mogą się respić. Kontynuuj. Dobra. No ile jeszcze tutaj będzie mi się ładować? Dobra, chyba w końcu po pięciu latach się udało. Halo. Okej, jesteśmy. Ej, czekaj. Czy moje oczy dobrze widzą? Już tu jest wioska. Nie no, dobra, ja chyba przejdę tego Minecrafta mega szybko, czyli tak. Na początek oczywiście musimy wyciąć sobie drzewo, musimy dokładnie tak, przytrzymać sobie to. Potem sobie jakieś zwierzątka zabić. Czekajcie. Za pięć pni, no to trochę za mało, więc zetnijmy sobie jeszcze to drzewo. Ja ogólnie jestem wielkim fanem Minecrafta, jest to moja ulubiona gra. I oczywiście można to nazwać, że to jest Minecraft, ale to nie jest Minecraft. Dobra, jeszcze sobie tutaj i korę. E, znaczy nie tą korę z mitologii greckiej, tylko w sensie no korę drzewa, drzewa. Dobra, wchodzimy oczywiście teraz w ekwipunek i robimy sobie dechy.
Mm, ja też chciałam w ogóle zrobić odcinek Minecraft tego prawdziwego, bo też jest tutaj taka wersja. Ale no, jak wiadomo, jest płatny. To czekajcie. Zniszczmy sobie to. I lećmy do wiochy. Ja czy... Ja gdyby tako już od razu zabić golema... Nie, no to chyba będzie za mocne. Ej, w ogóle czekajcie. Czy w tej... W... Czy w tym Minecrafcie mogą się... Ej, co jest grane? Jaka to jest owca śmieszna? Nie ma. Musimy zabić trzy owce, abym miał na łóżko. Halo, są gdzieś tu może jeszcze jakieś owce śmieszne? Czy to jest wełna? Tak, wełna. Przy okazji sobie też zdobędę baraninę. Czyli mięso, w sensie od tej, od... No owcy. O, tu jest owca, ale mała. Taka to mi nie pomoże, ej. O, hello, hej, hej villager. Co tam u ciebie słychać, bratku? U mnie wszystko dobrze. O, może mu ukradnę to. Jego... Jego zboże. I posadźmy mu coś, aby nie był zły. A niech to klocek. Niszczyłem mu ten. Ziemię uprawną. Ale to posadzimy. Co on tu w ogóle ma jakieś zielone coś? Nie wiem. A zresztą nasion wykorzystam sobie na... Nie wiem, na rozmnażanie kurczaków, jak będę mieć. Dobra, ile mam marchewek? trzydzieści siedem. No to całkiem się nazbierało. Chodźmy może sobie do kościoła, tylko że nie na mszę, tylko na ten, na... Żeby sobie zobaczyć co w nim jest i może przy okazji sobie ukraść statyw alchemiczny. Ej, czemu? Czemu tu się woda leje do domu? Przecież to może tego domownika tutaj zalać. Dobra, wchodzimy. Ej, ja teraz nagrywam. Dobra. Mm. Dobra, nie, to nic nie było. Naprawdę nic nie było. To oszustwo, czekajcie. Zróbmy sobie chleb. Chleb. I mamy żarcie już. No tylko to jest taka potoczna nazwa. Pamiętajcie, aby tak w szkole nie mówić. Ło, ale tutaj mamy tego jedzenia. Bierzemy wszystko koniecznie.
I <gasps> ty, Boże święty, tego nie zauważyłem. To jest są emeraldy dosłownie. I drzewo? Nie, drzewa nie potrzebuję. Znaczy, nie drzewo, tylko sadzonkę drzewa. Mam tu może jeszcze gdzieś jakieś inne skrzynie? Nie. W beczce coś jest? Nie, nie ma w beczce nic. No nie! Wpadłem. Hmm, no zawsze reklamy. A da się to grać bez reklam? Czekajcie. No. Czemu nie mogę stąd wyjść? No bo ta beczka mi przecież... A nie, to przez pół płytkę. Dobra, wyjdę drugą stroną. Może tu będzie... Dobra, w końcu po pięciu latach wyszedłem. I czemu ten dom jest taki biały? No nie. Zacina mi się jeszcze. I chodźmy sobie tutaj, bo tutaj, ej, bo czy tu będą diaksy? Nie, ale mamy zbroję. Dobra, teraz to możemy być silni. Załóżmy sobie ją. Hm, no. I teraz to jestem dosłownie wojownik. Teraz już żaden, bo tam jest golem. W sumie, no może go zabiję, będzie dobrze. Będę mógł z niego wziąć sobie żelazo i miał sobie na ten, na, na lepsze po prostu rzeczy, bo nie chcę cały czas nie mieć drewniane, no bo wiadomo, drewniane to tam, to jest najgorsze, to może być. Nie, czekajcie, to jest zagroda, musimy też uważać, żeby żadnego tej villagera nie uderzyć. Ej, co jest grane? Co to za golem? Mm, dobra, to jest też pierwszy odcinek. Yy, tutaj będziemy się starali dojść do endu. Okej, jestem głodny. Podjem sobie to. Albo w sumie chlebek może sobie podjem, będzie lepiej. Dobra, to będzie w skrzyni. Wow, ile tutaj tego jedzenia, jeszcze kartofle. No. Bierz to, to co? Mlecz. No wiedziałam, że to będzie kwiatek, ale... Czekajcie, no. Tutaj ten golem mi ucieka. Musimy się podbudować. Musimy poczekać, aż ten golem będzie stać, bo... No wiadomo, jak to z tymi... Czekajcie. Tylko żeby mnie nie uderzył.
O nie. Ty, dobra, na styk mi ten miecz został. I zobaczmy, ile mi tego żelaza dał. Oby z pięć. Cztery. No dobra, no przynajmniej mogę sobie ulepszyć już te narzędzia. Dlatego żegnamy tą wioskę. W sumie tam jeszcze na górze moglibyśmy prawić te wiązki. Ale tutaj widzimy, że ta wioska no jest duża, jest duża. O, co to? Co to jest? A trzcina cukrowa. Będziemy mogli zrobić sobie cukier. Ej, co jest grane? Nie ma! Nie, ja go zabiję. O nie! Miecz mi się zepsuł, to zaraz sobie zrobię lepszy. Nie ma! O dobra, zabiłem. A to zgniłe mięso? Czekajcie, gdzie to jest? Statyw alchemiczny, skąd ja go mam? No, zgniłe. Zgniłe mięso, ble! O, krowo! Pani krowo, to tutaj pani robi. A jak dostało obrażenia moja zbroja? No nie aż tak źle. Ale to jest, to jest gdzieś, to jest gdzieś w górach polskich. Węgiel! Czekajcie, wykopmy sobie tutaj kamień i zacznijmy ulepszać się. W sumie chciałbym dostać w tej wiosce. Wykopmy sobie go sześć bloków. I weźmy sobie teraz crafting. Znowu! Gdzie tutaj? O nie. Nie ma. Dobra, zabity. Co? Z tych małych też wypada zgniłe mięso? W prawdziwym Minecrafcie z małych nie wypada. O nie. Zaczyna się noc robić. Ale czemu? Ale nie martwię się, przecież jestem w wiosce. I tutaj chyba... Tak, to tu znalazłem te rzeczy. Trzeba już będzie się iść spać. Da się jakoś tam jeszcze dostać wyżej? Pewnie się da, tylko że trzeba się podbudować. Oj. No. Mu. Krowa muczy. Sio, ale tego dużo. Tylko czekajcie. Idziemy spać. Nie ma nocy. Jest dzień. Bierzemy wszystko, ale będziemy tego jeść. O Boże, będziemy tutaj grubi. Jest jeszcze podwójne w dodatku.
O, ale knur śmieszny. W sensie świnia to jest knur, jeśli nie wiecie. Dobra, czekajcie, wejdźmy sobie do domu. Co jest? Taki duży, a nie ma tego. Skrzyni. To jest tolerancja. Znaczy, Boże, nie tolerancja, tylko... Yy, to jest koszmar. A to jest słabe narzędzia drewniane zaraz do rzeki wyrzucimy. Może i nie jest to ekologiczne, ale... No, gdzie indziej by się będziemy mogli wyrzucić, no bo przecież jak wiadomo w Minecrafcie nie ma kosza. Bierzemy całe jedzenie, oj. No ale będę rozdawać je ludziom, także... W sensie, no wiecie, tym villagerom. Czy jak oni się tam nazywają? No villagerowie. Ale po polsku to jest osa... I tu już jest miedź. Miedź czy to to jest? Ła! O kurde, jaskinia. A nie mam tarczy! Szkielet. Jeszcze tutaj. Okej. To ale to jest jaskinia. Co to za ruda? Ruda. Czekaj. Nie piszę. Żelazo to jest! No i dobra, to już możemy zaczynać zdobywać żelazo. O, tam dalej jeszcze jest. O, ale będziemy mieć tego żelaza. Ej. A, no ja. No tak, to jest żwir. Przynajmniej będziemy mogli zdobyć krzemień. Zobaczymy, czy to będziemy. Dobra, ile tego mamy? Siedem złóż. Może krzemień? Nie mam tylko bloki. Naprawdę tylko bloki. To jest. Dajmy temu spokój. Ty, w ogóle mnie bardzo śmieszą te zwierzęta tutaj. O. Co to jest? A, mięso zgniłe. No tak, przecież w nocy zawsze tutaj się roi od zombiaków. Bo chcą zjeść mieszkańców, ale nie, to nie pozwolimy. Yy, nie złożę. Dobra, dawajcie, zeskoczymy z balkonu. Czy, czy da się w ogóle przed niego... Nie, będziemy musieli przez dom przejść.
I to już chyba wszystkie domki sprawdziłem w tej wiosce. No to wygląda na to, że już możemy ją sobie odpuścić. Ej, a czy wziąłem crafting? Tak. Bo teraz widzowie... A no tak, muszę wziąć więcej tego. I węgiel w ogóle jeszcze zdobyć. O, tutaj mamy węgiel, więc bierzemy go. A, Boże, jeszcze mieliśmy zrobić sobie łóżko. Ale ja jestem głupim niepamiętakiem. Ale weźmy sobie może... O, tutaj jak idealnie są dwie owce. Akurat z każdej owcy wypada wełna. No jedynie z tych dużych. Tych małych to nic nie ma. Nawet mięsa nie ma. Na obiad. Dobra, mamy. Możemy już zrobić. Też w ogóle chciałem zbudować bazę, abyśmy mogli nie mieszkać. Dobra, i mamy łóżko. Od teraz będziemy mogli to robić. Też jestem ciekaw, z czego... Znaczy, no wiem z czego, ale z czego można robić mikstury. Dobra, więc kończymy. Pa!